Cześć, drzewny ekspert kropka p l i kolejny produkt w naszej ofercie. Tym razem jest to przyrząd zaciskowy firmy Courant Stileo. Stileo to bardzo interesujący przyrząd, przede wszystkim dlatego, moim zdaniem, że bardzo lubiło go od wielu dawna, od bardzo dawna wiele osób, natomiast nie można go było kupić osobno. Ciągle był w ramach jakichś zestawów, kompletów, innych lonż i zawsze był zapieczony, zagrzany i nie można go było rozkręcać. Courantowi udało się scertyfikować i opracować ten popularny w całej Europie, mam wrażenie, przyrząd zaciskowy na lonżę i teraz go można kupić, wymieniać, przekręcać, zmieniać i jest dostępny w drzewny ekspert kropka p l. Jednym z za-, jedną z zalet tego przyrządu jest no, bardzo prosta, bardzo solidna konstrukcja. No tutaj ta krzywka, która dociska, no, wy-, mam wrażenie, że jest niemal niezniszczalna. Konstrukcja jest prosta, ta sprężyna w środku działa też bardzo wydajnie, więc, y, podejrzewam, że tak naprawdę większość z Was jest z tym przyrządem w jakiś sposób, w jakiejś formule zaznajomiona, bo na lonżach stalowych, ale nie tylko, jest u wielu producentów od bardzo dawna. No i od dzisiaj też w Drzewnym Ekspercie. Proszę bardzo, można sobie łatwiej wyobrazić wielkość. Zapraszam, drzewny ekspert kropka p l, firma Courant, przyrząd zaciskowy na lonżę Stileo.